No.
Dzień dobry. Witamy Państwa serdecznie ze studia KALDEWEI. Ja nazywam się Dariusz Siekierzyński, wraz ze mną jest Bartłomiej Kiełbasiński i wspólnie mamy zaszczyt dzisiaj przedstawić Państwu prezentację w wersji live Innowacje KALDEWEI dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Dzień dobry. Ja również witam Państwa w niecodziennych okolicznościach. Cieszę się, że możemy się z Państwem spotkać i przedstawić nasze nowości. Zanim zaczniemy, pragnę zachęcić Państwa do skorzystania z możliwości zadawania pytań w okienku czat podczas całej prezentacji. Postaramy się odpowiedzieć na wszystkie pytania na koniec sesji. Natomiast zachęcamy jednak do skupienia się na samej treści prezentacji. Zaczynamy! Firma KALDEWEI to firma rodzinna, która obecnie zarządzana jest przez czwarte pokolenie. Od ponad stu lat produkujemy wysokiej jakości rozwiązania łazienkowe Made in Germany.
KALDEWEI to czołowy światowy producent wysokiej jakości powierzchni prysznicowych, wanien oraz umywalek ze stali emaliowanej, który obecny jest w ponad osiemdziesięciu krajach na całym świecie. Obecnie zatrudniamy ponad osiemset pracowników skupionych na jakości, trwałości, niezawodności naszego produktu oraz relacji biznesowych.
W naszej ofercie otrzymacie Państwo wiele możliwości konfiguracji i rozwiązań do wyposażenia łazienek. Zapraszamy do wspólnej podróży przez nowości, które dla Was przygotowaliśmy.
KALDEWEI to synonim jakości zbudowanej na uszlachetnionej tytanem stali oraz odpornego szkła, co daje nam nierozerwalny materiał, jakim jest stal emaliowana KALDEWEI.
Tak, nasze produkty są obecnie stosowane nie tylko w mieszkaniach prywatnych, ale również w obiektach na całym świecie, takich jak hotele czy apartamenty. Niezrównane właściwości stali emaliowanej potwierdza trzydziestoletnia gwarancja.
Mówiliśmy już, że nasz materiał jest wytrzymały oraz unikalny, ale czy jest również odpowiedzialny środowiskowo?
Tak, oczywiście. W procesach produkcji używamy stali, która jak wiadomo jest materiałem najbardziej nadającym się do przetworzenia materiałem na całym świecie. To umożliwia recykling w stu procentach. Natomiast nasze produkty, do naszej produkcji wykorzystujemy do dwudziestu pięciu procent stali przetworzonej właśnie z odzysku.
Dotychczas dużo powiedzieliśmy na temat naszego materiału, wobec czego zaczniemy od pierwszej części prezentacji poświęconej rozwiązaniom prysznicowym. Zaczynamy.
Na wstępie powiem kilka słów o nowym systemie prysznicowym Nexis.
W głowie niemalże każdego standardowego użytkownika prysznica pojawiają się dwa skojarzenia. Odpływ liniowy, montaż w płaszczyźnie podłogi, estetyczne, modne rozwiązanie. Lub brodzik prysznicowy wraz ze swoimi wszystkimi walorami montażowymi, użytkowymi daje nam bezfugowe połączenie, jednolitą powierzchnię oraz łatwość utrzymania czystości. Naszym innowacyjnym rozwiązaniem jest połączenie nowoczesnego wyglądu odpływu liniowego z zaletami emaliowanych powierzchni prysznicowych, co daje nam Nexis.
Zatem czym jest system Nexis? System Nexis to idealnie zintegrowana z podłogą powierzchnia prysznicowa wykonana ze stali emaliowanej. Wstępnie zmontowany system cztery w jeden składa się z następujących elementów. Płyty emaliowanej stalowej, fabrycznie zmontowanej taśmy uszczelniającej na obwodzie płyty, co daje nam gwarancję szczelności. Dodatkowo system również zawiera styropianowy nośnik z uformowanym spadkiem dwuprocentowym oraz rynny odpływu wody. System na Nexis należy uzupełnić designerską stalową blendą, która obecnie oferowana jest w pięciu wariantach kolorystycznych.
W sumie Nexis to również niewielka wysokość zabudowy, już od osiemdziesięciu sześciu milimetrów. Oczywiście jest to uzależnione od wymiarów i zestawu odpływowego. Oraz nowoczesny design, czyli całkowicie płaska powierzchnia dostępna w siedemnastu kolorach i dwudziestu rozmiarach. Trwała, higieniczna oraz łatwa w pielęgnacji.
System Nexis to również łatwy i szybki montaż. Zalety te możemy uzyskać poprzez wykorzystanie jednego z trzech wariantów, które zilustrowane zostały na trzech obrazkach. Pierwszy wariant to płyta systemowa Nexis. Więcej informacji na ten temat przekażę za chwilę. Drugi wariant to montaż na tradycyjnie powszechnej stos- powszechnie stosowanej wylewce jastrychowej. Zaś trzeci wariant to montaż na płycie X P S, powszechnie znanej jako styrodur. Zachęcamy również do odwiedzenia naszej nowej strony oraz kanału YouTube, gdzie znajdziecie Państwo nie tylko informacje produktową, ale również wsparcie montażowe w postaci filmików, instrukcji oraz materiałów technicznych.
Dodatkowo niedługo uruchomimy specjalną aplikację, gdzie wszystko będzie dostępne w jednym miejscu. Aplikacja KALDEWEI App. Zgodnie z tym, co obiecałem wcześniej, powiem o zaletach płyty systemowej Nexis. Niewątpliwą korzyścią, jakie niosą, nie, niewątpliwymi korzyściami, jakie niosą ze sobą stosowanie płyty systemowej, są proste i łatwe poziomowanie płaszczyzny płyty za pomocą szesnastu regulowanych od góry nóżek, regulowanie wysokości zabudowy płaszczyzny prysznicowej oraz zintegrowana izolacja akustyczna. To wszystko czyni montaż systemu Nexis jeszcze szybszym, mniej kłopotliwy, kłopotliwym nawet dla mniej doświadczonych osób.
Podsumowując pierwszą część prezentacji poświęconej rozwiązaniom prysznicowym, pragnę pod... przedstawić kilka możliwych, możliwości zabudowy systemu Nexis wraz z kabiną prysznicową. Konieczne jest zwrócenie uwagi na wysokość zabudowy płytek lub zabudowy systemu, która musi być dobrana w taki sposób, aby uzyskać zlicowaną powierzchnię. Kabina prysznicowa lub ściana typu walk-in może być zamontowana wyłącznie poza obrysem powierzchni Nexis. Do wykończenia spadku pomiędzy powierzchnią prysznicową a płaszczyzną podłogi mamy dostępne listwy wykończeniowe. W innym przypadku, wypadku będziemy montować kabinę czy też przeszklenie na spadku. I nie jestem pewien, czy znajdziemy takiego fachowca, który będzie gotowy do podjęcia takiego wyzwania.
Do tej pory kilka slajdów poświęciliśmy na tematy czysto techniczne. Uważam, że to bardzo ważna część i nie należy jej bagatelizować. Mimo to przyszedł czas na drugą część prezentacji. Tym razem porozmawiamy o nowych trendach kolorystycznych oraz związanym z tym designie.
Świetny pomysł. W poszukiwaniu indywidualności każdy z nas oczekuje po swoim otoczeniu unikalnego wyglądu, odzwierciedlającego nasze ja, nasze emocje oraz nasze własne poczucie estetyki. KALDEWEI daje nam możliwość tworzenia personalizowanych wnętrz, miejsc, w których spotykamy się sam na sam z naszą intymnością, by oddać się relaksowi i przyjemności chwili.
Potwierdzam to. W obecnych dynamicznych, dynamicznych czasach dużo wokół nas się dzieje. Wobec tego ważne jest to, aby mieć komfortowe miejsce dla siebie. W KALDEWEI zdefiniowaliśmy tę potrzebę. Naszą odpowiedzią są nowe kolekcje kolorów.
W naszej propozycji znajdują się matowe kolory pasujące do aktualnych trendów związanych z wykończeniami wnętrz. Barwy ciepłe i zimne, beże i szarości. Wypełnieniem tej szerokiej palety są wersje matowe i matowe bieli i czerni. Istotna informacja, która może zachęcić wielu potencjalnych nabywców. Czas oczekiwania i dostępność są takie same jak w przypadku białego koloru. Niebawem będziemy mogli się pochwalić nowymi zdjęciami, a także pokazać, pokazać Państwu żywe wersje naszych kolorów. Do dyspozycji będziemy mieli następujące materiały. Próbniki kolorów w formie książki, które będą zawierały dwadzieścia cztery emaliowane płytki, zaś w tym zestawie będą również znajdowały się kolory matowe oraz różne powierzchnie dodatkowe. Ponadto będziemy posiadali również pojedyncze emaliowane płytki, które są idealnym narzędziem w procesie dokonywania wyborów kolorystycznych.
Faktycznie, kolorystyka nie zawsze musi być spokojna. Emocje nie zawsze są takie same. A przecież każdy z nas jest indywidualistą i każdy ma prawo do wyrażenia siebie na swój sposób, nawet poprzez kolor. Stworzyliśmy cztery nowe kolory umywalek. Miena. Tak żywe i tak plastyczne, jak Twoja wyobraźnia. Wyrazisty, głęboki niebieski, perfekcyjnie wpisujący się w aktualny trend mody, kolor o nazwie Navy Blue Matte. Ten matowy kolor posiada pozytywny przekaz i podkreśla naturalny nastrój każdego wnętrza. Kontynuując naszą przygodę z kolorami, napotykamy na kolejny nietuzinkowy kolor, jakim jest Sweet Love. Kolor, który może kojarzyć się z romantyczną miłością. Idąc dalej, następnym krokiem jest kolor Soft Touch, pełen życia i radości. Oraz w końcu Deep Dream, kolor, który daje nam spokojny, intymny moment wyciszenia. Pamiętajmy, że dzięki wysokiemu nasyceniu barwą umywalki te absolutnie przyciągają wzrok, tworząc centrum naszej własnej, unikalnej, kolorowej rzeczywistości.
Dysponując takim potencjałem, jaki niesie ze sobą wyraziste, jaki niosą ze sobą wyraziste kolory naszych umywalek, weszliśmy we współpracę z Bryanem Adamsem. W konsekwencji stworzyliśmy kampanię pod hasłem Natural Union. Przypuszczam, że nie trzeba przedstawiać Bryanta. Legend, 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 Leg- legendarnego muzyka oraz cenionego fotografa, który swoimi zdjęciami daje przykład solidarności oraz świadomości higieny w tych kontrowersyjnych czasach. Z wielką dbałością o szczegóły Adams w imieniu KALDEWEI przedstawia intymne spojrzenie na bycie razem, przestrzegając prostych zasad higieny. Teraz łączymy ręce z rodziną, przyjaciółmi i partnerami. Pozwoliliśmy sobie świadomie wzmocnić i wykorzystać ten przekaz, pamiętając, że powierzchnia uszlachetniona sprawia, że utrzymanie czystości na powierzchni stali emaliowanej KALDEWEI jest znacznie bardziej odpowiedzialna ekologicznie. Teraz wystarczy woda, zwykła woda, bez konieczności stosowania tradycyjnych chemikaliów.
Idealna kompozycja kunsztu fotograficznego Briana Adamsa, połączona z nowoczesnym i komfortowym produktem, zaowocowała unikalnym stojakiem prezentacyjnym do salonów sprzedaży.
W trzeciej części naszej prezentacji skupimy się na rozszerzonej palecie oferty umywalek, która z roku na rok jest sukcesywnie powiększana. Mam tę ogromną przyjemność pokazać Państwu nasze nowe dzieło. Na życzenie naszych klientów rozbudowaliśmy najpopularniejszą serię naszych umywalek. Od dzisiaj w naszej ofercie pojawia się nowa rodzina umywalek, seria Kajono. Na początek wyposażyliśmy serię Kajono w trzy umywalki w jednym rozmiarze, według gustu i potrzeby. Posiadamy teraz umywalki w wersji podblatowej, nablatowej oraz w formie misy. Rodzina Kajono jest idealnym wyborem do dobrego, ekonomicznego, a jednak trwałego i ponadczasowego designu od KALDEWEI w każdej łazience. Rodzina Kajono przeznaczona jest dla wszystkich tych, którzy cenią sobie wysoką relację jakości do ceny.
Podsumowując to, zatem umywalka Kajono daje nam komfortową przestrzeń dzięki odpowiedniej głębokości użytkowej, minimalistyczny, organiczny design, odpowiednie wyprofilowanie ułatwiające utrzymanie czystości, co istotnie, co istotne, przeniesiony poza zasięg wzroku otwór przelewowy dla zwiększenia spójności i estetyki.
Dla wymagających klientów oraz wyrafinowanych wnętrz inspirowanych kulturą wschodu stworzyliśmy idealną symbiozę tradycji jednej z najstarszych cywilizacji i ponadczasowego designu, umywalkę Ming.
Klarowna sylwetka z charakterystycznym elementem mink zarezerwowana jest dla ponadczasowej formy rzeźbiarskiej. Luksusowy design dzięki obszernemu, głębokiemu wnętrzu i powierzchni uszlachetnionej. Połączenie niemieckiej precyzji ze wschodnią delikatnością daje nam najwyższej jakości designu wykonanej z wysokiej jakości szlachetnej stali emaliowanej.
A teraz kilka słów o rozwiązaniach systemowych, które ułatwią wszystkim życie. Nieodłącznym elementem towarzyszącym naszym stalowym produktom w łazienkach są odpływy. Syfony KALDEWEI przechodzą metamorfozę. Do tej pory mieliśmy mnogość wariantów i rozwiązań. Dziś ulepszyliśmy nasz asortyment produktowy, dając lepsze rozwiązania techniczne.
Wprowadzamy nowy asortyment, ulepszamy dotychczasowy system konfiguracji naszych odpływów, dajemy Wam wybór spośród trzech standardowych syfonów. Osobną możliwość dobrania kolorów dekla, wszystkie syfony kompatybilne są z naszymi ramami KALDEWEI. Dla naszych klientów rozszerzyliśmy zakres dostawy. Teraz każdy nowy syfon dostarczany będzie z sitkiem i chromowaną pokrywą odpływu. Dla klientów, którzy wybierają kolorowe powierzchnie prysznicowe, dajemy możliwość zamówienia emaliowanego stalowego dekla w kolorze. Ten sam system konfiguracji dotyczy syfonów specjalnych. Teraz będzie łatwiej, milej i bardziej przejrzyście. Rozszerzony zakres dostawy syfonów specjalnych w komplecie z sitkiem, natomiast pokrywa odpływu występuje opcjonalnie w wybranych kolorach. Byliśmy pod prysznicem, zajrzeliśmy do odpływu, korzystaliśmy z umywalki, to teraz czas na prawdziwą kąpiel. Kąpiel w wannie.
Wanna Classic Duo jest najbardziej komfortową dwuosobową wanną w nowej konfiguracji obsługi. Czym cechuje się wanna Classic Duo Oval? Purystyczna prostota połączona z nieskomplikowaną i nienachalną elegancją. Możliwość wspólnej kąpieli z bliską osobą dzięki dwóm identycznym podparciom pleców i odpływem ulokowanym pośrodku. A przede wszystkim wykonana z jednego elementu obudowa podkreśla jej wyjątkowe wzornictwo i umożliwia ustawienie wanny jako wolno stojącej. Mamy teraz możliwość zastosowania obudowy poliuretanowej do wanny Classic Duo Oval, w wyniku czego możemy stworzyć wannę wolno stojącą. Co więcej, posiadamy cztery możliwości konfiguracji samej obudowy w następujących kolorach: biały, biały matowy, czarny, czarny matowy. Natomiast wanny dostępne są we wszystkich kolorach z palety skoordynowanych kolorów, kolorów KALDEWEI.
Wystarczająco już dziś powiedzieliśmy o produktach, ale warto wspomnieć również o sferze interakcji, gdzie staramy się być innowacyjni oraz odpowie- odpowiadać aktualnym potrzebom. Dlatego zapraszamy serdecznie na naszą odświeżoną, bardziej przejrzystą stronę inter- internetową.
Zachęcamy do skorzystania z nowej strony internetowej KALDEWEI. Teraz będzie łatwiej, prościej, czytelniej, przejrzyście. Dzięki temu świat KALDEWEI staje się coraz bardziej wirtualny. Większość ważnych naszych narzędzi została ulepszona. Teraz żadne pytanie nie pozostanie bez odpowiedzi lub możliwości jego zadania. Miniony rok pokazał nam, iż mocniej funkcjonujemy online i cała rzeczywistość, która nas otacza, digitalizuje się coraz mocniej. My w pełni ją wykorzystaliśmy i musimy zapewnić następujące narzędzia. Lepszą dostępność informacji, jasną, przejrzystą strukturę treści oraz intuicyjne nawigowanie naszej strony. Dodatkowo nowymi narzędziami jest trzy D Planer łazienki. To wszystko na nowej stronie KALDEWEI. Zapraszamy i polecamy.
Doszliśmy do końca naszej prezentacji. Mamy jeszcze chwilę czasu, więc możemy spojrzeć na nasz chatbot i spróbować odpowiedzieć na kilka pytań.
Bardzo się cieszę. Czekałem na ten moment. Otrzymaliśmy od Państwa bardzo dużo pytań, za które z góry dziękujemy. Aby nie przedłużać, może przeczytam pierwsze pytanie, które otrzymaliśmy z Warszawy. Czy wszystkie nowe kolory z serii Miena będą błyszczące? To może Darek odpowie na to pytanie.
Oczywiście, chętnie odpowiem. Pierwszy prezentowany kolor Navy Blue występuje w kolorze matowym, zaś pozostałe trzy kolory Sweet Love, Deep Dream, Soft Touch są kolorami błyszczącymi.
Niestety mamy ograniczony czas online, ale patrzę na godzinę i może spróbujemy odpowiedzieć jeszcze na jedno pytanie, a ono brzmi następująco. Czy powierzchnie prysznicowe Nexus mogą być stosowane w obiektach komercyjnych, takich jak hotel? Bardzo interesujące pytanie. E, oczywiście tak. Wszystkie nasze produkty bez ograniczeń mogą być stosowane w każdych łazienkach. Proszę tylko pamiętać, iż w obiektach hotelowych obowiązkowe jest stosowanie powierzchni przeciwpoślizgowych, które posiadają odpowiednie certyfikaty i dopuszczenia, które my w swojej ofercie KALDEWEI posiadamy.
Niestety bardzo ubolewam, ponieważ otrzymaliśmy bardzo dużo ciekawych pytań i niestety dzisiaj już nie jesteśmy w stanie na nie odpowiedzieć, ponieważ pozostało nam kilka, dosłownie kilka sekund do końca naszego czasu online. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami i poświęciliście swój cenny czas na zapoznanie się z naszą prezentacją Innowacje I S H dwa tysiące dwadzieścia jeden. Postaramy się jak najszybciej odpowiedzieć na pozostałe pytania. Wobec tego pozostaje nam tylko pożegnać się z Państwem. Do zobaczenia wkrótce.
Bye bye.